To jest It Is Written.
This is It Is Written. I'm John Bradshaw.
Jestem John Bradshaw. Dzięki za dołączenie do mnie.
Thanks for joining me. There's no other place like it in the entire world.
Nie ma innego takiego miejsca na całym świecie.
People flock here from all around the planet.
Ludzie gromadzą się tutaj z całego świata, głównie pielgrzymi.
Pilgrims, many of them. They come to walk where Jesus walked, to see places spoken of in the Bible, to see where Jesus died, or just a few miles away in Bethlehem, where Jesus was born.
Przychodzą na spacer, gdzie Jezus chodził. Zobaczyć miejsca, o których mówi Biblia, aby zobaczyć, gdzie umarł Jezus, lub zaledwie kilka mil od Betlejem, gdzie urodził się Jezus. W przeciwieństwie do niektórych zabytków na świecie, nie ma wątpliwości, że ten jest prawdziwy.
Unlike some historic sites in the world, there's no doubt that this one is legitimate. Jesus, the son of Mary and Joseph, the son of David, the Son of God, lived here.
Jezus, syn Marii i Józefa, syn Dawida, syn Boży mieszkał tutaj.
Now, he didn't spend as much time here as many people think.
Nie spędzał tu tyle czasu, ile myśli wielu ludzi. W Mateuszu 9:1 czytamy, że Kafarnaum było miastem Jezusa.
Matthew 9:1 describes Capernaum as Jesus' own city. It was there in Capernaum on the north side of the Sea of Galilee and in other places nearby that Jesus cast out demons, healed the mother of Peter, healed the man who was lowered through the roof of that home.
Był w Kafarnaum po północnej stronie Morza Galilejskiego i w innych miejscach w pobliżu, gdzie Jezus wypędzał demony. Uzdrowił matkę Piotra, uzdrowił człowieka, który został opuszczony przez dach domu. To właśnie w Galilei powołał wielu uczniów.
It was in Galilee that many of the disciples were called. Some were fishermen, and they fished on the Sea of Galilee.
Niektórzy byli rybakami i łowili na Morzu Galilejskim.
It was there, 70 miles from Jerusalem in a straight line, and of course, much further if you walked like Jesus did, that Jesus walked on water, that Peter walked on water, that Jesus calmed the storm.
Było to 70 mil od Jerozolimy w linii prostej. I oczywiście znacznie dalej, jeśli szedłeś tak jak Jezus. Jezus chodził po wodzie. Piotr chodził po wodzie. Jezus uciszył burzę.
When Jesus spoke of the future of the church and told Peter that he would build the church upon a rock, the rock being Jesus himself, that was north of Capernaum in Caesarea Philippi.
Kiedy Jezus mówił o przyszłości Kościoła, powiedział Piotrowi, że zbuduje Kościół na skale, a tą skałą jest On, Jezus. Rozmawiali o tym na północ od Kafarnaum w Cezarei Filipowej.
The Sermon on the Mount, on a hillside in Galilee, not here in Jerusalem.
Kazanie na górze, na zboczu wzgórza w Galilei, nie tutaj, w Jerozolimie.
But there was something in Jerusalem that drew Jesus here often: the temple.
Ale w Jeruzalem było coś, co często przyciągało tu Jezusa. Świątynia.
The temple in Jerusalem was first built by Solomon and was destroyed some years later by Nebuchadnezzar.
Świątynia w Jerozolimie została zbudowana po raz pierwszy przez Salomona i została zniszczona kilka lat później przez Nebukadnezara.
That temple was rebuilt by exiles who returned to Jerusalem from the Babylonian captivity.
Świątynia została odbudowana przez wygnańców, którzy wrócili do Jerozolimy z niewoli babilońskiej.
It was refurbished by Herod the Great, the ruler in Israel when Jesus was born.
Została odnowiona przez Heroda Wielkiego, władcę Izraela, w czasie, gdy Jezus się urodził. To ten człowiek był tak zaniepokojony słowem, że król urodził się w Betlejem, że kazał zabijać każdego chłopca poniżej drugiego roku życia w Betlejem.
That's the man who was so alarmed by word that a king had been born in Bethlehem that he ordered the killing of every baby boy under the age of 2 in Bethlehem. Herod was ruthless and an incredible builder.
Herod był bezwzględny i był niesamowitym budowniczym.
He built the fortress at Masada.
Zbudował fortecę w Masada.
He built the royal complex called Herodium, another colossal palace fortress type building where his own tomb was located by archaeologist Ehud Netzer.
Zbudował kompleks królewski zwany Herodium, kolejny kolosalny pałac, budynek typu forteca, gdzie jego grób został znaleziony przez archeologa Ehuda Netzera.
He built a lot more, all of it grand, including that third temple.
Zbudował o wiele więcej, wszystko wspaniałe, w tym trzecią świątynię.
He was determined to make it a huge complex.
Był zdeterminowany, aby zrobić z tego ogromny kompleks, więc zbudował, a przynajmniej zaprojektował, wzgórze świątynne.
So he constructed, or at least he had constructed, the Temple Mount.
An enormous platform upon which the temple would rest.
Ogromna platforma, na której miała spocząć świątynia.
Enormous stones were used in the wall of the Temple Mount, many of them weighing an estimated 120 tons, or almost 109 tons in metric.
Ogromne kamienie zostały użyte do budowy ścian wzgórza świątynnego. Wiele z nich ważyło około 120 ton lub prawie 109 ton metrycznych.
And some of those stones, much more.
Niektóre z tych kamieni ważyły o wiele więcej.
He built the Western Wall, where Jews still come to worship today.
Zbudował ścianę zachodnią, gdzie Żydzi nadal przybywają się modlić.
When Jesus visited the temple during Passover, it's said in John 2 verse 20 that the temple had been under construction for 46 years.
Kiedy Jezus odwiedził świątynię podczas Paschy, możemy przeczytać w Jana 2:20, że świątynia była budowana przez 46 lat.
When it was destroyed in 70 AD, it's thought construction had been fully completed only a few years earlier.
Została zniszczona w 70 roku. Uważa się, że budowa została w pełni ukończona zaledwie kilka lat wcześniej.
Visit the Temple Mount today, and you're able to see prophecy fulfilled.
Odwiedź Wzgórze Świątynne już dziś i zobacz, jak proroctwo się spełniło.
Of course, there's no temple on the Temple Mount now.
Oczywiście, na Wzgórzu Świątynnym nie ma już świątyni.
Jesus, speaking to his disciples in Matthew 24, from the Mount of Olives, just across the Kidron Valley from here, told his disciples that the temple would be destroyed to the extent that there would not be one stone left upon another.
W Ewangelii Mateusza 24 rozdziale Jezus powiedział do swoich uczniów z Góry Oliwnej, czyli po drugiej stronie doliny Kidron, że świątynia zostanie zniszczona. Do tego stopnia, że nie będzie ani jednego kamienia pozostawionego na innym.
I've been asked about that by people many times who see the wall very much intact, stones on top of stones, and they wonder whether that prophecy failed.
Zostałem o to zapytany przez ludzi wiele razy, którzy widzieli ścianę, nienaruszoną, kamienie na kamieniach, i zastanawiają się, czy to proroctwo się nie spełniło.
But no, Jesus was speaking about the stones in the buildings of the temple complex.
Ale nie, Jezus mówił o kamieniach w budynkach kompleksu świątynnego.
And if you come here today, you're able to see some of those same stones pushed off the Temple Mount, lying in piles today.
A jeśli dziś tu przyjdziesz, możesz zobaczyć niektóre z tych samych kamieni, zepchnięte wzgórza świątynnego, leżące dziś na stosach. W II wieku po Chrystusie cesarz rzymski Hadrian zbudował świątynię dla kultu Jowisza na wzgórzu świątynnym.
In the 2nd century AD, the Roman Emperor Hadrian built a temple for the worship of Jupiter on the Temple Mount, later demolished by the Emperor Constantine.
Później zburzoną przez cesarza Konstantyna.
The area later became a rubbish dump, but today the Temple Mount is home to the Al-Aqsa Mosque, considered to be the third holiest site in Islam, and the magnificent Dome of the Rock.
Później ten obszar stał się wysypiskiem śmieci. Dzisiaj wzgórze świątynne jest domem dla meczetu Al-Aqsa, uważanego za trzecie najświętsze miejsce islamu i wspaniałą kopułę na skale.
It was completed in around 691 AD and then rebuilt a little over 300 years later.
Został ukończony około 691 roku naszej ery, a następnie przebudowany nieco ponad 300 lat później.
It's the most recognized landmark in Jerusalem today.
Jest to obecnie najbardziej rozpoznawalny punkt orientacyjny w Jerozolimie.
Now, there's no shortage of controversy and tension in Jerusalem concerning the Temple Mount.
Teraz już nie brakuje kontrowersji i napięcia w sprawie Wzgórza Świątynnego w Jerozolimie. Są tutaj niektórzy Żydzi i chrześcijanie, którzy wierzą, że świątynia żydowska zostanie tu odbudowana.
There are some Jews and some Christians too who believe that the Jewish temple will be rebuilt here. Now the question is asked, how can that possibly happen when the site is currently under Muslim control?
Teraz zadawane jest pytanie, jak to może się stać, jeżeli miejsce jest obecnie pod kontrolą muzułmanów?
That's a fair question. And then there are those who ask whether the temple even needs to be rebuilt, considering that Jesus brought about an end of the sacrificial system when he died on the cross as the Lamb of God who takes away the sins of the world.
To jest dobre pytanie. Są też tacy, którzy pytają, czy świątynia powinna być odbudowana, biorąc pod uwagę fakt, że Jezus przyniósł koniec systemu ofiarnego, kiedy umarł na krzyżu, jako baranek Boży, który gładzi grzechy świata?
Jezus przyszedł i wyszedł ze świątyni, która stała na wzgórzu świątynnym podczas jego życia i służby.
Jesus came and went from the temple that stood on the Temple Mount during his life and ministry. It was there that Jesus overturned the money changers' tables.
To tam Jezus przewrócił stoły kupców.
It was on the steps just in front of the Temple Mount that Jesus anointed a blind man's eyes with dirt and saliva and had him go and wash his eyes in the pool of Siloam, which the man did.
Na schodach przed wzgórzem świątynnym Jezus namaścił oczy ślepca ziemią i śliną. Potem kazał mu iść i umyć oczy w sadzawce Siloam.
It was very nearby.
Mężczyzna zrobił to, bo było bardzo blisko.
The man received his sight.
Mężczyzna odzyskał wzrok.
It was on that same Temple Mount when, as a 12-year-old, Jesus engaged the religious leaders in a discussion.
To było na tym samym wzgórzu świątynnym, gdzie jako dwunastolatek Jezus zaangażował przywódców religijnych w dyskusję.
His parents had left town, not realizing that they had failed to bring Jesus with them.
Jego rodzice opuścili miasto, nie zdając sobie sprawy, że nie wzięli Jezusa ze sobą.
That was all right there.
To wszystko wydarzyło się właśnie tam.
But another very significant event happened on that same spot 2,000 years earlier, an event that prefigured the coming of Jesus to this world.
Ale w tym samym miejscu wydarzyło się jeszcze inne, bardzo ważne wydarzenie. 2000 lat wcześniej. Wydarzenie, które zapowiadało przyjście Jezusa na ten świat.
Let's take a look at that story now.
Spójrzmy teraz na tę historię.
It's a story of faith, great faith.
To historia wielkiej wiary.
Well, some great faith and a fair amount of faithlessness.
Cóż, jakaś wielka wiara i spora część niewierności.
But it's a story in which faith triumphs.
Ale jest to historia, w której zwycięża wiara.
It's a challenging story, but this story announces that Jesus would come to the world to save us from our sins.
To trudna historia. Ale ta historia zapowiada, że Jezus przyjdzie na świat, aby ocalić nas od naszych grzechów.
God promised elderly Abram, whose name was later changed to Abraham, that he would have a son.
Bóg obiecał starszemu już Abramowi, którego imię później zmieniono na Abraham, że będzie miał syna. W rzeczywistości Bóg powiedział starcowi, że jego potomkowie staną się wielkim narodem.
In fact, God told the old man that his descendants would become a great nation. The Bible says the Lord visited Abraham in Mamre, which was located southwest of Jerusalem down near Hebron.
Biblia mówi, że Pan odwiedził Abrahama w Mamre, które było położone na południowy zachód od Jerozolimy, w pobliżu Hebronu.
And he said, I will certainly return to you according to the time of life.
Wtedy powiedział Pan: na pewno wrócę do ciebie za rok o tej porze, a oto twoja żona Sara będzie miała syna.
And behold, Sarah, your wife, shall have a son.
A Sara przysłuchiwała się u wejścia do namiotu, które było za nim.
Sarah was listening in the tent door which was behind him. That's Genesis 18:10.
To jest Księga Rodzaju 18:10.
And next verse says, now Abraham and Sarah were old, well advanced in age, and Sarah had passed the age of childbearing.
Następny werset mówi: Abraham i Sara byli starzy w podeszłym wieku i przestało już u Sary bywać według zwyczaju kobiet.
God stated a physical impossibility, and Sarah reacted as many people do when they're confronted by God's power, God's promises, God's word.
Fizycznie nie było możliwe, żeby Sara mogła mieć dzieci. Zareagowała tak, jak wielu ludzi, kiedy stają w obliczu Bożej mocy, Bożej obietnicy, Bożego Słowa.
Or there's no way in the world a big fish could possibly have swallowed up Jonah.
Och, nie ma mowy, żeby duża ryba mogła połknąć Jonasza.
How could a virgin possibly conceive?
Jak dziewica mogłaby począć?
Really?
Naprawdę Jezus wzbudził Łazarza z martwych?
Jesus raised Lazarus from the dead? There are a lot of doubters.
Jest wielu wątpiących. Jak Bóg mógł przebaczyć mi moje grzechy?
How could God possibly forgive me of my sins? Same thing.
To jest to samo.
When God speaks, and he has spoken, the right way to respond is by exercising faith in God's word.
Kiedy Bóg mówi, a On mówił, właściwą odpowiedzią jest wiara w Słowo Boże.
But that's not what Sarah did.
Ale Sara tego nie zrobiła.
Therefore Sarah laughed within herself, saying, After I have grown old, shall I have pleasure, my Lord being old also?
Sara roześmiała się więc w sobie, mówiąc: teraz, gdy się zestarzałam i mój pan jest starcem, mam doznawać rozkoszy?
And the Lord said to Abraham, Why did Sarah laugh, saying, Shall I surely bear a child since I am old?
Wtedy Pan powiedział do Abrahama: dlaczego Sara roześmiała się, mówiąc, czy naprawdę urodzę, gdy się zestarzałam?
Is anything too hard for the Lord?
Czy jakakolwiek rzecz jest za trudna dla Pana?
At the appointed time I will return to you, according to the time of life, and Sarah shall have a son.
W przyszłym roku o tej porze wrócę do ciebie, a Sara będzie miała syna.
Now there's a question.
Nasuwa się pytanie, czy jest coś zbyt trudnego dla Pana?
Is there anything too hard for the Lord? God had spoken, so it would happen.
Bóg przemówił, więc tak się stanie.
There's nothing too hard for the Lord.
Dla Pana nie ma nic trudnego.
Believe that, and you'll be in good shape.
Uwierz w to, a będziesz w dobrej formie.
Jerusalem, the city of peace.
Jerozolima, miasto pokoju.
Well, of course, over the last number of years, it hasn't been a city of a lot of peace.
Oczywiście przez ostatnie lata w tym mieście nie było spokoju.
Jerusalem, most of it, was under the control of Jordan until the Six-Day War in 1967.
Jerozolima w większości była pod kontrolą Jordanii, aż do wojny sześciodniowej w 1967 roku.
At that time, a large amount of territory was taken, including the old city of Jerusalem.
W tym czasie zajęto dużą część terytorium, w tym stare miasto Jeruzalem.
Jews hadn't held the old city for hundreds and hundreds of years.
Żydzi nie widzieli starego miasta przez setki lat.
And when Israeli soldiers made it to the wall of the Temple Mount, they wept, which is why the Western Wall is referred to today as the Wailing Wall.
Kiedy żołnierze izraelscy dotarli do ściany na wzgórzu świątynnym, płakali. Dlatego dzisiaj o ścianie zachodniej mówi się, że jest to ściana płaczu. Od tego czasu nie było niczego, co przypominałoby prawdziwy spokój, pomimo wielu prób zapewnienia pokoju.
And since then, there hasn't been anything resembling real peace, in spite of many attempts at securing peace.
Jezus jest nazywany księciem pokoju.
Jesus is referred to as the Prince of Peace. And you're left thinking that surely the only way to real peace in this part of the world is Jesus himself.
A wy myślicie, że z pewnością jedynym sposobem na prawdziwy pokój w tej części świata jest sam Jezus.
And this is a city of miracles, and a city where great faith was demonstrated again and again in Bible times.
A to miasto cudów. I miasto, w którym wielka wiara była okazywana raz po raz w czasach biblijnych.
The Pool of Bethesda is here in Jerusalem.
Sadzawka Betesda jest tutaj w Jerozolimie, została odkopana, więc można zobaczyć, jak to było w czasach biblijnych.
It's been excavated, so it's possible to see just what it was like in Bible times. In John chapter 5, we read an account of a man who was at the Pool of Bethesda waiting for, as the Bible says, the moving of the water.
W 5 rozdziale Jana czytamy opis mężczyzny, który czekał w sadzawce Betesda, jak Biblia mówi, na poruszenie się wody.
He'd been suffering from a physical problem for 38 years, and Jesus saw him there.
Cierpiał na problem fizyczny od 38 lat. Jezus go tam widział.
Now keep in mind, Jesus didn't go from Galilee to Jerusalem for the purpose of healing.
Pamiętajcie, że Jezus nie poszedł z Galilei do Jerozolimy w celu uzdrowienia.
He was there, well, here for the feast.
Był tam z powodu uczty.
But he saw this man suffering and his heart was touched.
Ale widział cierpienia tego człowieka i jego serce zostało poruszone.
Jesus' heart is still touched by suffering.
Serce Jezusa wciąż jest dotknięte cierpieniem.
He was touched by the plight of this man.
Dotknęła go trudna sytuacja tego człowieka.
And if you're going through something, remember, he's touched by your plight as well.
A jeśli coś teraz przechodzisz, pamiętaj, że dotyka go także twoja trudna sytuacja.
There's no hardship that you go through that Jesus doesn't notice, that doesn't touch his heart.
Nie ma trudności, przez które przechodzisz, których Jezus nie zauważa i które nie dotykają Jego serca.
And on this day at the Pool of Bethesda, Jesus' heart was touched.
Tego dnia w sadzawce Betesda serce Jezusa zostało poruszone.
He said to the man, "Do you want to be made whole?"
Powiedział do mężczyzny, chcesz być uzdrowiony?
And here's where the man told Jesus about this interesting tradition that when the water was troubled in some mystical way, that the first person put into the pool would be healed.
Mężczyzna powiedział Jezusowi o tej ciekawej tradycji, kiedy woda w jakiś mistyczny sposób była poruszona. To pierwsza osoba umieszczona w sadzawce zostawała uzdrowiona.
But here was the source of life and healing, the creator and recreator.
Źródłem życia i uzdrowienia był Stwórca, który pragnął dać temu człowiekowi prawdziwe uzdrowienie.
And he longed to give the man true healing. Jesus said, "Rise, take up your bed and walk."
Jezus powiedział, wstań, weź swoje posłanie i chodź.
Now, what would you do if you were in the man's situation?
Co byś zrobił, gdybyś znalazł się w sytuacji mężczyzny?
You've been ill or disabled for 38 years, and someone you've never met says to you, "Take up your bed and walk."
Byłeś chory lub niepełnosprawny przez 38 lat, a ktoś, kogo nigdy nie spotkałeś, mówi ci, weź posłanie i idź.
You might doubt.
Możesz wątpić.
You might think the man was out of his mind.
Możesz pomyśleć, że mężczyzna oszalał. Ale ten człowiek wykazał się wiarą.
But this man exercised faith. He heard the word of Jesus and believed it, acted upon it.
Usłyszał słowo Jezusa i uwierzył w to. Uczynił to.
He heard the word and he did what the word said.
Usłyszał to słowo i zrobił, co powiedział.
That's faith.
To jest wiara. A kiedy okazał wiarę, Biblia mówi: i natychmiast człowiek ten odzyskał zdrowie, wziął swoje posłanie i chodził.
And as he exercised faith, the Bible says, immediately the man was made whole and took up his bed and walked. And there's another great story of faith that has its culmination in Jerusalem.
Jest jeszcze jedna wspaniała historia wiary, której kulminacją jest Jerozolima.
It started a couple of hours away in a place called Mamre.
Zaczęło się kilka godzin stąd w miejscu zwanym Mamre.
God spoke to Abraham, known today as the father of the faithful, and told Abraham that he would become a father and that his elderly wife would give birth to a son.
Bóg przemówił do Abrahama, znanego dzisiaj jako ojciec wiary. I powiedział Abrahamowi, że zostanie ojcem i że jego starsza żona urodzi syna.
When God told Abraham that, Abraham was flabbergasted.
Kiedy Bóg powiedział Abrahamowi, Abraham był oszołomiony.
Sarah, previously Sarai, laughed.
Sara, wcześniej Saraj, zaśmiała się.
You might understand why.
Pewnie rozumiesz dlaczego.
They just couldn't understand how, at their advanced age, they were going to welcome a baby boy into their home.
Po prostu nie mogli zrozumieć, jak w tak zaawansowanym wieku mieli powitać małego chłopca w domu.
But God said they would.
Ale Bóg powiedział tak.
And the same God had asked the question, is there anything too hard for the Lord?
Zadał pytanie. Czy dla Pana jest coś zbyt trudnego?
Now, that's something you want to remember when you get into a scrape, when you get into a tough place, when it seems like things aren't going well, remember that God is with you and that there is nothing too hard for the Lord.
To jest coś, o czym zechcesz pamiętać. Kiedy dostaniesz się w tarapaty, kiedy dotrzesz do trudnego miejsca, kiedy wydaje się, że wszystko idzie nie tak, pamiętaj, że Bóg jest z tobą i że nie ma nic trudnego dla Pana.
Now, why did God choose Abraham for this?
Dlaczego więc Bóg wybrał do tego Abrahama?
Genesis 18:19 tells us, I have known him in order that he may command his children and his household after him, that they keep the way of the Lord, to do righteousness and judgment, that the Lord may bring to Abraham what he has spoken to him.
Księga Rodzaju 18:19 mówi nam: Znam go bowiem i wiem, że będzie nakazywał swoim synom i swemu domowi po sobie, aby strzegli drogi Pana oraz czynili sprawiedliwość i sąd, aby Pan sprowadził na Abrahama to, co mu powiedział.
You know, it's interesting that Abraham wasn't always a man of great faith.
Wiesz, interesujące jest to, że Abraham nie zawsze był człowiekiem wielkiej wiary.
He went to a place called Gerar.
Poszedł do miejsca zwanego Gerar.
Of course, Sarah was with him, but he explained that his wife was actually his sister.
Oczywiście Sara była z nim, ale wyjaśnił, że jego żona była jego siostrą.
As a consequence, the king, Abimelech, took Abraham's beautiful wife to be his own.
W konsekwencji król Abimelech wziął piękną żonę Abrahama za swoją.
It wasn't until God appeared to Abimelech in a dream and told him that he had taken another man's wife that he returned Sarah to Abraham and rebuked Abraham.
Dopiero Bóg ukazał się Abimelechowi we śnie i powiedział mu, że wziął żonę innego mężczyzny. Zwrócił Sarę Abrahamowi i zgromił go.
Seems Abimelech acted with more honor in this situation than Abraham, the father of the faithful, did.
Wydaje się, że w tej sytuacji Abimelech działał z większym honorem, niż zrobił to Abraham, ojciec wiary.
See, Abraham evidently was scared that his wife would be forcibly taken from him and that he would be harmed in the process.
Widzisz, Abraham najwyraźniej bał się, że jego żona zostałaby mu odebrana z siłą i że zostałaby skrzywdzona.
Seems that in Abraham's mind, it was preferable that his wife be violated rather than him.
Wydaje się, że w umyśle Abrahama lepiej, żeby jego żona została naruszona, niż on.
The father of the faithful?
Ojciec wiary?
Seems like he wasn't acting that way, except we remember a couple of things.
Wygląda na to, że nie zachowywał się w ten sposób, ale zapamiętamy kilka rzeczy.
People grow in their faith, and people of faith can make mistakes.
Ludzie wzrastają w wierze, a ludzie wiary mogą popełniać błędy.
But when God brought the big test to Abraham, Abraham didn't stumble.
Kiedy Bóg zesłał wielką próbę Abrahamowi, Abraham się nie potknął.
Passing his wife off as his sister wasn't the only serious mistake Abraham made.
Przedstawienie żony za siostrę nie było jedynym poważnym błędem, jaki popełnił Abraham. Stało się tak, ponieważ Abraham i Sara zdecydowali, że Bóg potrzebuje pomocy.
This happened because Abraham and Sarah decided that God needed some help. They knew that God had said Sarah would have a baby in her old age.
Wiedzieli, że Bóg powiedział, że Sara będzie miała dziecko na starość. Ale Sara pomyślała, że to się nigdy nie wydarzy.
But Sarah figured that would never happen. So she suggested that Abraham take her handmaid Hagar and have a child with Hagar.
Zasugerowała więc, by Abraham wziął jej służącą Hagar i żeby miał z nią dziecko.
Now, Abraham very obviously should have told his wife that that was a terrible idea, but instead he agreed, and Ishmael was born.
Abraham oczywiście powinien był powiedzieć swojej żonie, że jest to okropny pomysł, ale zamiast tego zgodził się i urodził się Ismael.
But immediately this caused all kinds of problems, and it still does.
Natychmiast spowodowało to wszelkiego rodzaju problemy. I nadal tak jest.
The descendants of Isaac and Ishmael have been at each other ever since.
Od tego czasu potomkowie Izaaka i Ismaela są ze sobą.
The trouble in the Middle East today?
Dzisiejsze kłopoty na Bliskim Wschodzie?
Isaac's descendants against Ishmael's descendants.
Potomkowie Izaaka przeciwko potomkom Ismaela.
If Sarah hadn't tried to help God, history would have turned out very differently.
Gdyby Sara nie próbowała pomóc Bogu, historia potoczyłaby się zupełnie inaczej.
Abraham was 100 years old when Isaac was born.
Abraham miał 100 lat, kiedy urodził się Izaak. Sara miała 90 lub 91 lat.
Sarah was 90 or 91. When they believed God, trusted God, they demonstrated faith, and their faith in God was very clearly vindicated.
Kiedy uwierzyli Bogu, zaufali Mu, okazali wiarę, a ich wiara w Boga została bardzo wyraźnie potwierdzona. Sara miała chłopca, który był dzieckiem obietnicy.
Sarah had a baby boy, and he was the child of promise. Ishmael could never be the child of promise because taking Hagar was not an act of faith.
Ismael nigdy nie mógłby być dzieckiem obietnicy, ponieważ zabranie Hagar nie było aktem wiary.
God said Sarah would give birth.
Bóg powiedział, że Sara urodzi. Nie powiedział nic o Hagar.
He didn't say anything about Hagar. As impossible as it seemed, when God said Sarah will bear a child, all they needed to do was believe that and it would be done because God had said so.
Wydawało się to tak niemożliwe, kiedy Bóg powiedział: Sara urodzi dziecko. Wszystko, co musieli zrobić, to uwierzyć, że tak się stanie, ponieważ Bóg tak powiedział.
And that's faith, believing that what God says will happen because God said so.
I to jest wiara. Wierząc, że to, co Bóg powie, stanie się, ponieważ Bóg tak powiedział. Nie potrzebujesz dalszych dowodów.
You don't need further evidence, just faith that God can do what he says he can do.
Wystarczy wiara, że Bóg może uczynić to, co On mówi, że On może to uczynić.
But it's in Genesis chapter 22 that things really get tough for Abraham.
W 22 rozdziale Księgi Rodzaju mówimy, że dla Abrahama sprawy stają się naprawdę trudne.
Based on his previous failures, you might think he'd fail here.
Opierając się na jego poprzednich niepowodzeniach, możesz pomyśleć, że tutaj też poniósł porażkę.
God brings a severe test.
Bóg przynosi ciężką próbę. Począwszy od wiersza pierwszego czytamy.
Starting in verse 1. Now it came to pass after these things that God tested Abraham and said to him, Abraham.
Po tych wydarzeniach Bóg wystawił Abrahama na próbę i powiedział do niego: Abrahamie. A on odpowiedział: oto jestem.
And he said, Here I am. Then he said, Take now your son, your only son Isaac, whom you love, and go to the land of Moriah and offer him there as a burnt offering on one of the mountains of which I shall tell you.
I Bóg powiedział: weź teraz swego syna, twego jedynego, którego miłujesz, Izaaka. Idź do ziemi Moria i tam złóż go na ofiarę całopalną, na jednej górze, o której ci powiem.
Imagine that.
Wyobraź sobie, że Bóg powiedział: ofiaruj swego syna.
God said, sacrifice your son. And in spite of his previous failings, Abraham doesn't fail this time.
I pomimo jego poprzednich zwątpień, tym razem Abraham nie zawodzi.
Verse 3 says this.
Werset trzeci mówi tak.
So Abraham rose early in the morning and saddled his donkey, and took two of his young men with him, and Isaac his son.
Abraham wstał więc wcześnie rano, osiodłał swego osła i wziął ze sobą dwóch służących i swego syna Izaaka.
And he split the wood for the burnt offering, and arose and went to the place of which God had told him.
Narąbał drew na ofiarę całopalną. Wstał i poszedł na miejsce, o którym mu Bóg powiedział.
Verse 4.
Wiersz czwarty.
Then on the third day Abraham lifted his eyes and saw the place afar off.
A trzeciego dnia Abraham podniósł swe oczy i zobaczył z daleka to miejsce.
The place he saw was Mount Moriah, which is where the Temple Mount stands today.
Miejscem, które widział, była góra Moria, gdzie dziś stoi wzgórze świątynne.
And so you can imagine Abraham having traveled about 3 days with his son, now starting slowly to ascend the mountain.
A więc możesz sobie wyobrazić Abrahama podróżującego ze swoim synem około 3 dni, który teraz powoli zaczyna wspinać się na górę.
In fact, it's really little more than a hill.
W rzeczywistości jest to niewiele więcej niż wzgórze.
So he's traveling up the hill with his son, with a heavy heart, knowing what he has to do.
Podróżuje więc ze swoim synem na wzgórze. Z ciężkim sercem wiedząc, co musi zrobić. Co ciekawe, muzułmanie uważają, że to był Ismael, że Abraham wziął go na szczyt góry Moria, aby złożyć ofiarę.
Interestingly, Muslims believe it was Ishmael that Abraham took to the top of Mount Moriah to sacrifice. But the Bible says it was Abraham and Isaac.
Ale Biblia mówi, że to był Abraham i Izaak.
And Abraham said to his young man, "Stay here with the donkey.
Wtedy Abraham powiedział do swoich służących: zostańcie tu z osłem, a ja i chłopiec pójdziemy tam, oddamy cześć Bogu i wrócimy do was.
The lad and I will go yonder and worship, and we will come back to you. Now that's interesting.
To jest interesujące.
He knew what God had asked, but he believed that God would raise Isaac from the dead.
Wiedział, o co Bóg prosił, ale wierzył, że Bóg wzbudzi Izaaka z martwych.
It says this in Hebrews 11.
W liście do Hebrajczyków jest powiedziane: przez wiarę Abraham wystawiony na próbę ofiarował Izaaka.
By faith, Abraham, when he was tested, offered up Isaac, and he who had received the promises offered up his only begotten son, of whom it was said, "In Isaac your seed shall be called," concluding that God was able to raise him up even from the dead, from which he also received him in a figurative sense.
On, który otrzymał obietnicę, złożył w ofierze jednorodzonego syna. On, któremu powiedziano, w Izaaku będzie nazwane twoje potomstwo. Uważał, że Bóg może nawet wskrzesić z martwych. Skąd go też otrzymał na podobieństwo zmartwychwstania, ale nadal była to kolosalna walka kochającego ojca, Abrahama.
But still, this was a colossal struggle for the loving father Abraham.
Wróćmy do 22 rozdziału Księgi Rodzaju.
Back to Genesis chapter 22. So Abraham took the wood of the burnt offering and laid it on Isaac his son.
Wziął więc Abraham drwa na ofiarę całopalną i włożył je na swego syna Izaaka, a sam wziął do ręki ogień i nóż i poszli obaj razem.
And he took the fire in his hand and a knife, and the two of them went together. But Isaac spoke to Abraham his father and said, "My father."
I Izaak powiedział do swego ojca Abrahama: mój ojcze, a on odpowiedział: oto jestem, mój synu.
And he said, "Here I am, my son." Then he said, "Look, the fire and the wood, but where is the lamb for a burnt offering?"
I Izaak zapytał: oto ogień i drwa, a gdzie jest baranek na ofiarę całopalną?
Now notice these beautiful words.
Teraz zauważ te piękne słowa.
And Abraham said, "My son, God will provide for himself the lamb for a burnt offering.
Abraham odpowiedział: Bóg sobie upatrzy baranka na ofiarę całopalną, mój synu.
So the two of them went together.
I szli obaj razem. A gdy przyszli na miejsce, o którym mu Bóg powiedział, Abraham zbudował mu tam ołtarz.
Then they came to the place of which God had told him. And Abraham built an altar there and placed the wood in order.
Ułożył na nim drwa, związał swego syna Izaaka i położył go na ołtarzu, na drwach.
And he bound Isaac his son and laid him on the altar upon the wood. And Abraham stretched out his hand and took the knife to slay his son.
Potem Abraham wyciągnął rękę i wziął nóż, aby zabić swego syna.
So how do you do that?
Więc jak to zrobić?
Well, faith.
Cóż, wiara. Bóg powiedział, że Izaak był dzieckiem obietnicy.
God had said Isaac was the child of promise. So very clearly, the boy's life couldn't come to an end.
Tak więc życie chłopca nie mogło się skończyć.
God had spoken, and Abraham believed God.
Bóg przemówił i Abraham uwierzył Bogu. W liście do Rzymian, 4 rozdziale, 3 wersecie czytamy: cóż bowiem mówi Pismo?
As Romans 4 verse 3 says, for what does the scripture say? Abraham believed God, and it was accounted to him for righteousness.
Abraham uwierzył Bogu i zostało mu to poczytane za sprawiedliwość.
And as Abraham was in the throes of taking his son's life, God intervened.
A gdy Abraham był w trakcie próby odebrania życia swojemu synowi, Bóg interweniował.
The angel of the Lord called to him from heaven and said, "Abraham, Abraham.
Lecz anioł Pana zawołał do niego z nieba: Abrahamie, Abrahamie! A on odpowiedział: oto jestem.
So he said, "Here I am." And he said, "Do not lay your hand on the lad, or do anything to him.
Anioł powiedział: nie podnoś ręki na chłopca i nic mu nie czyń. Bo teraz wiem, że boisz się Boga i nie odmówiłeś mi swego jedynego syna.
For now I know that you fear God, since you have not withheld your son, your only son, from me. Now I know you fear God.
Teraz wiem, że boisz się Boga.
And why was that?
Dlaczego tak się stało?
Because you believed and you demonstrated that belief by your actions.
Ponieważ uwierzyłeś i wykazałeś się tą wiarą poprzez swoje działania.
You believed and you obeyed.
Uwierzyłeś i posłuchałeś.
You believed and you showed that belief in your life.
Uwierzyłeś i pokazałeś tę wiarę w swoim życiu.
Co się z tobą dzieje?
So how are things with you?
Czy żyjesz życiem wiary?
Are you living a life of faith?
Czy żyjesz każdym słowem, które pochodzi z ust Boga?
Are you living by every word that proceeds from the mouth of God? That's what faith is.
Taka jest wiara.
It's trusting God.
To zaufanie Bogu.
It's taking God at his word.
Trzymaj Boga za Jego słowo. To właśnie Abraham wybrał.
That's what Abraham chose to do. Now, if you'd like another example of great faith, think about Isaac, a young man more than likely in his late teens.
Teraz, jeśli chcesz inny przykład wielkiej wiary, pomyśl o Izaaku. Młody człowiek, prawdopodobnie nastolatek.
His father says, God has told me to sacrifice you.
Jego ojciec mówi: Bóg powiedział mi, żebym cię poświęcił. Co byś zrobił?
Now, what would you have done?
Nikt nie obwiniłby Izaaka, gdyby podskoczył i uciekł i powiedział: tato, jesteś szalony.
No one would have blamed Isaac if he jumped up and run off and said, Dad, you're crazy. But that's not what he did. He submitted to his father, which tells us at least three things.
Ale nie zrobił tego. Poddał się ojcu. Mówi nam to przynajmniej o trzech rzeczach.
One, he loved his dad.
Po pierwsze, kochał swojego ojca.
Two, he trusted and respected his dad.
Po drugie, ufał ojcu i szanował go.
And three, Abraham had lived the kind of life as a daddy that inspired faithfulness in his son Isaac.
I po trzecie, Abraham prowadził życie jako tata, który zainspirował swoją wiarą swojego syna Izaaka.
I think there's a lesson there for parents everywhere.
Myślę, że jest to lekcja dla rodziców.
And the story ends with a truly beautiful verse.
Historia kończy się naprawdę pięknym wierszem. Abraham powiedział do syna: Bóg upatrzy sobie baranka na ofiarę całopalną.
Abraham had said to his son, My God shall provide himself a lamb for a burnt offering.
Właśnie tak Bóg uczynił.
That's exactly what God did. Genesis 22:13.
W Rodzaju 22:13. A Abraham podniósł swe oczy i spojrzał.
Then Abraham lifted his eyes and looked, and there behind him was a ram caught in a thicket by its horns.
A oto za nim baran zaplątał się rogami w zaroślach.
So Abraham went and took the ram and offered it up for a burnt offering instead of his son.
Abraham poszedł więc i wziął barana i złożył go na ofiarę całopalną zamiast swego syna.
And what was this?
Co to było?
This was prefiguring Jesus, who would die for the sins of the world.
To była zapowiedź Jezusa, który umrze za grzechy świata. Bóg dał samego baranka na całopalenie.
God did give himself a lamb for a burnt offering. Jesus, God in the flesh, who died for the sins of the world.
Jezus, Bóg w ciele, który umarł za grzechy świata.
And he did so pretty much in exactly the same place that Abraham offered that ram.
Zrobił to prawie dokładnie w tym samym miejscu, gdzie Abraham ofiarował tego barana.
A beautiful story, a story of faith.
Ta piękna historia, historia wiary.
Is anything too hard for the Lord?
Czy coś jest dla Pana zbyt trudne?
No, nothing.
Nie, nic.
An elderly woman giving birth?
Rodząca starsza kobieta? Jeśli taka jest wola Boża, to tak się stanie.
If that's God's will, sure. A patriarch choosing to offer up his son?
Patriarcha decydujący się na ofiarowanie swojego syna?
Yes, because the man had faith.
Tak, ponieważ mężczyzna miał wiarę.
Do you have faith in God?
Czy wierzysz w Boga?
Real faith, not just church once a week faith, but real faith.
Prawdziwą wiarą, nie tylko wiarą w Kościół raz w tygodniu, ale prawdziwą wiarą.
I've decided to follow Jesus.
Postanowiłem iść za Jezusem.
His word is my will.
Jego słowo jest moim słowem.
When the Bible says it, I believe it, and I want God's will done in my life.
Kiedy Biblia mówi to, wierzę w to i chcę, aby Boża wola wypełniła się w moim życiu.
What a beautiful story of faith.
Cóż to za piękna historia wiary.
And Abraham's story of faith can be your story.
Historia wiary Abrahama może być twoją historią. Nasz Ojcze w niebie, przychodzimy do Ciebie w imieniu Jezusa i dziękujemy Ci.
Our Father in heaven, we come to you in the name of Jesus, and we thank you. We thank you for the gift of faith.
Dziękujemy Ci za dar wiary i modlimy się tak, jak modlą się uczniowie.
And we pray as the disciples pray, increase our faith.
Zwiększ naszą wiarę.
Friend, is there something for which you need more faith?
Przyjacielu, czy jest coś, do czego potrzebujesz więcej wiary? Czy toczysz walkę, gdzie nie możesz zobaczyć Boga, gdzie walczysz o to, aby zobaczyć Boga?
Is there a struggle you're having where you can't see God, where you're battling to see God? Or are you drifting and you're not living your life on the Word of God?
A może dryfujesz i nie żyjesz życiem według Słowa Bożego?
Tell God now, I want faith.
Powiedz teraz Bogu, chcę wiary, chcę polegać na Twoim Słowie, chcę stanąć na Jezusie.
I want to lean on your word. I want to stand on Jesus.
Uwierz w Jego obietnicę, uwierz w Biblię.
Believe his promises. Believe the Bible.
Ojcze w niebie, dziękujemy Ci.
Father in heaven, we thank you. We thank you for faith.
Dziękujemy Ci za wiarę.
Grow our faith, we pray.
Rozwijajmy naszą wiarę, modląc się w imieniu Jezusa.
In Jesus' name, amen.
Amen.
Thanks so much for joining me today.
Dziękuję za dołączenie do mnie dzisiaj.
I'm looking forward to seeing you again next time.
Nie mogę się doczekać kolejnego spotkania.
Until then, remember, it is written, man shall not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of God.
Do tego czasu pamiętaj. Jest napisane, nie samym chlebem żyje człowiek, ale każdym słowem, które pochodzi z ust Bożych.